Szanowni Państwo, przystępuję do realizacji następnego zadania, które zlecili mi mieszkańcy Nowego Sącza. Wcześniej były to ławeczki przy ścieżce rowerowej. Teraz przystępujemy do montażu koszy na śmieci. Zwracaliście mi Państwo uwagę w wielu rozmowach na to, że nie ma wystarczającej ilości tego typu urządzeń. Montujemy trzy duże kontenery na początku ścieżki, niedaleko miejsca rekreacji oraz przy kładce. Oczywiście nic nie zastąpi kultury, każdy powinien swoje odpadki, swoje śmieci zabierać ze sobą. Jednak mam nadzieję, że to ułatwi nam utrzymanie kamienicy w odpowiedniej czystości. Szanowni Państwo, wracamy nad kamienicę, pracuję dalej dla Państwa niestrudzenie. Jestem z Wami, słucham Was. Szanowni mieszkańcy, jestem nad kamienicą w miejscu rekreacji. Również tutaj montujemy kontener na śmieci. Korzystajmy z niego.